Widzowie, miałem dzisiaj nie nagrywać drugiego odcinka, ale to jest hit, co się wydarzyło w Brawl Stars. Przekozacki nowy skin do Doge'a tylko i wyłącznie za 10 golda, za 10 monet, nie żartuję, to jest jakiś największy bug w ostatnim czasie. Chociaż bugów mieliśmy sporo, ale ten to już w ogóle rozwalił system. Tłumaczę wam już, o co w tym chodzi. Jednak zanim do tego przejdę, mamy w sklepie do odebrania jednego gema. Wow, <laughs> jeden gemik dzisiaj wleciał z kostki, niesamowity prezent. Ale mam jakąś ofertę z jednym blingiem, o co tu chodzi? W sensie jeden gem za 33 blinksy, no to dobra, kupujemy ją, proszę bardzo. Jest kupiona, lecimy dalej i tutaj nie pojawia mi się nic, ale jak chwilę odczekam, to jednak pojawia się 10 monet za 33 blinksy. Więc okej, też to kupuję i patrzcie, co wydarzy się dalej. Uwaga, lecimy, lecimy, moi drodzy, o co tu chodzi? Mamy jakąś kolejną ofertę, gdzie jest gem za 10 golda? What? O co tu chodzi, widzowie? Zobaczmy, zobaczmy dalej, co tu się odwala. Co? Teraz jeszcze błyskotki? 33 błyskotki za jednego gema po raz kolejny? No to kupuję. Ile tych ofert nam się tutaj respi? Ja nie wiem, o co tu chodzi, widzowie. I znowu coś się pojawia. What? Dobra, biorę wszystko, żeby wam to dobrze pokazać, nie? Jestem ciekawy, jak ten bug się zakończy. Znowu jakieś gemy za 10 golda. <laughs> Nie no, co się dzieje w Brawl Stars, ale oglądajcie dalej, bo to jest dopiero początek. Kolejne błyskotki. Dobrze, że mam dużo tego wszystkiego, to mogę to kupować, żeby wam pokazać co i jak. Bo jak widzicie, troszkę tych ofert się tutaj pojawia. Teraz znowu jakieś monety. Tego nie powinno być. Ja naprawdę nie wiem, co się dzieje. Zostawcie łapkę w górę, widzowie, jak też takiego buga macie lub mieliście. Jestem ciekawy, czy to jest tylko u mnie, czy u wszystkich. O co tutaj biega? Dobra, czy znowu się coś pojawia i cały czas mi się błyskotki tylko pojawiają. Mi się nie pojawia ten skin do Doge'a. Wiele osób miało tego skina do Doge'a za 10 monet, gdy właśnie kupowało te oferty i prędzej czy później ten skin im się pokazywał. Ja kupuję i kupuję, a mi ten skin do Doge'a się jeszcze nie zrespił. Ale jak coś, to jest potwierdzone, taki bug serio ma miejsce w Brawlu. O, i widzicie, pojawił mi się, ale ja nie będę go kupował. Nie róbmy tego, widzowie, nie kupujmy go, bo i tak prędzej czy później, no wiecie, to się zwróci, pewnie będą jakieś rekompensaty i tak dalej, będzie to zabierane. Ja tego nie tykam, nie kupuję go, nie będę wykorzystywał jakiegoś specjalnego buga po to, żeby tylko zdobyć skina. Nie byłoby to uczciwe zdobycie tego skinka, więc ja tego, widzowie, robić nie będę, ale ten bug jest naprawdę porąbany. Jakbyście się dziwili, skąd niektórzy ludzie mają tego skina za darmo, no to właśnie z tego buga. Lecz tak jak mówię, moim zdaniem to zostanie prędzej czy później naprawione. Ja po prostu w to nie wierzę. To jest jakiś hit. 10 monet za skina. Mordeczki, co to jest za oferta chora? No tego to jeszcze nie grali, nie? Czekajcie, wypróbujmy go, czy on normalnie działa, czy jak odpalimy gierkę, to to będzie ten skin, czy jakiś inny. Ludzie, no to jest ten Doge, to jest ten nowy Doge, którego mieliśmy dostać po prostu w tym konkursie, nie? W tym losowaniu kostki, a twórcy robią coś takiego. To jest jakiś hit. Dobra, zostawcie subika na moim kanale, żeby być na bieżąco z wszystkimi nowościami z Brawl Stars, bo jak wychodzi coś nowego, to ja was informuję od razu o tym, a to jeszcze nie jest koniec. Mamy zlikowane nowe skiny, kilka takich nowych skinów, które wchodzą oficjalnie do chińskiego Brawla.
I teraz pozwólcie, że wam je pokażę. Ziomek, jakim jest Tarkem, na swojego Twittera wrzucił krótki filmik, w którym przedstawił nową współpracę twórców z chińskim Brawl Stars, gdzie mają takiego oto pięknego skina do Mortisa. Zwróćcie uwagę, jak on wygląda. To jest jego oficjalna prezentacja. Do nich taki oto skinek wbija. Ocencie go w komentarzu w skali od 1 do 10, to będę starał się przypinać serducha. Zwróćcie to, patrzcie na tą uwagę, tak to wygląda. Naprawdę ten skinek jest dosyć ciekawy, nie? Mi się podoba. Nie wiem, ile on tam będzie u nich kosztował dokładnie, ale animacje, które on ma, są przegiga kozackie. Zwróćcie uwagę, jak używa ulta. No, powiem wam, że przydałby nam się taki skin w naszym Brawlu, żeby też był, ale spokojnie, tych skinów jest jeszcze więcej w chińskim Brawl Stars, więc dosłownie dajcie mi sekundkę i już wam je pokazuję, zaraz się to zmieni. O, tu mamy kolejnego, to jest jego inna wersja, taka już bardziej czerwona, nie fioletowa. No i też prezentuje się całkiem nieźle, zobaczcie. Tak oto to wygląda i uwaga, mamy go w grze. W grze ma takie zielone animacje, zielone ataki trochę. No proszę, nieźle, nieźle się prezentuje, muszę przyznać, zwróćcie uwagę. Co to jest? No ciekawy skinek kolejny. Zobaczmy jego ulta, wow. Ja takiego ulta bym chciał mieć, ej, to jest skin do Lili w ogóle, ja myślałem, że to jest do Mortisa, teraz się poprawiam, widzowie, to jest skin do Lili, widzę po ulcie dopiero. Czyli do Lili jeszcze wszedł taki nowy skin u nich, nie tylko Mortisa, ale też Lili. A to kto to jest? Czy to jest Max? Tak! Ej, to jest skin do Max, jakie oni tu mają kozackie skiny. To jest jakaś współpraca z Evangelion u nich, tak się nazywa ta firma, z którą współpracują i ona dała właśnie im takie oto nowe przebrania. Jak ten skin do Max będzie wyglądał w grze? Ja jestem strasznie ciekawy. Okej, ataki nie są jakieś ładne szczerze u tego skina. Myślałem, że będą ciekawsze, jakieś lepsze. Strzela takimi rakietami dosyć zwykłymi, ale ult już jest fajny. Ulcik już mi się podobał. Więc jak widzicie, jest ciekawie, a u mnie dopiero co zaczyna się Mega Świnia. Zresztą u was też za 4 dni, moi drodzy, chciałem wam o tym przypomnieć. Mimo że Mega Świnia no jest już taka niezbyt popularna i niezbyt fajna i każdemu się nudzi, no to moim zdaniem warto tą Mega Świnię będzie jeszcze zagrać, bo kto wie, czy to nie ostatnia Mega Świnia, którą mamy. Wiecie o tym, mordeczki, bardzo możliwe jest to, że Mega Świnia już w kolejnym Brawl Talku zostanie zmieniona i no już nigdy nie będzie okazji w nią zagrać, więc korzystajcie, póki można. Dodatkowo dzisiaj twórcy wrzucili też nową grafikę, na której znowu mieliśmy Spike'a właśnie w tym przebraniu. Już po raz drugi on się pojawia. Dodatkowo znowu mamy ten dziwny krzak, który jego doniczka i tak dalej też przypomina Spajeczka, bo ma idealną kolorystykę jak on. No oprócz tego oczywiście to była grafika tutaj głównie z tym skinem do Lili, więc nic dziwnego, że jest na głównym planie. W tle mamy zamek i po prostu Spike go chyba chroni. Taki ochroniarz to kurde nieźle. <laughs> Jakimś cudem do sklepu wrócił też wczoraj Uno Chester. Miał wrócić on dopiero we wrześniu, ale twórcy jednak zdecydowali się, że zmieniają zdanie i dają go właśnie teraz do sklepu. No i wraca on już przedostatni raz, czyli teraz wraca, później jeszcze raz wróci i już następnie nigdy więcej wracać nie będzie, więc widzowie, korzystajcie, póki on jest, bo to jest bardzo fajna współpraca z Uno i warto tego skinka otrzymać. A w ogóle Mega Świnia już się rozpoczęła, źle wam powiedziałem, że ona się zaczyna za 4 dni, ona rozpoczęła się właśnie teraz, dzisiaj. Za parę dni też będziemy mieli już event demonów, więc ja się boję, co się wydarzy w evencie demonów. Jak teraz mamy takie bugi przez tą kostkę i codziennie praktycznie coś nowego w Brawl Stars się buguje i laguje, to co dopiero będzie podczas tego eventu aniołów i demonów. W ogóle patrzcie, tutaj w tej zakładce mamy bardzo fajną animację łańcuchu, która cały czas się rusza i to tak fajnie wygląda, taki drobny szczegół, który tutaj twórcy dodali. Z takich ciekawostek mogę wam powiedzieć, że jak klikniemy na przykład w takiego bula, to na początek ma on anielskie tło, co nie?
Ale chwilę poczekamy przy tym bólu, staniemy sobie i zmienia się ono właśnie na czerwone. Tak się dzieje w sumie z wszystkimi skinami tych aniołów i demonów, więc no raczej to wiedzieliście, ale wolałem też o tym wspomnieć. Oczywiście ten skin, jak przypominam, piekielny kieł będzie totalnie darmowy dla każdego, tylko trzeba będzie otwierać demoniczne star dropy. No ja się już nie mogę doczekać, jak one wyjdą. No zresztą zwróćcie uwagę, jak fajnie się je otwiera. Mam nadzieję, że już w pierwszym openingu uda mi się trafić któregoś ze skinów do Mortisa, bo to jest coś, na co najbardziej będę polował w tym nowym evencie. Możecie mi napisać w komentarzu, jak dotrwaliście do tego momentu, jakiego skinka wy najbardziej chcecie wydropić. Oj, coś tu mam, ale nie, myślałem, że to coś lepszego będzie, ale nie tym razem. No jeszcze tutaj otworzymy sobie z jednego czy dwa takie star dropiki, dobra, styknie. Kolejna premiera, która się zbliża, to premiera Tranka i powiem wam tak, warto już odkładać sobie monety na niego, widzowie, żeby od razu go sobie wymaksować i ulepszyć. No i to będzie dosyć mocna postać na sam początek na pewno. Zresztą ostatnimi czasy każda postać nowa w Brawl Stars, która wychodzi, jest po prostu zbyt mocna i twórcy zaraz ją muszą osłabiać, więc pewnie podobnie będzie z tym Trankiem. To jest trochę takie, nie wiem, połączenie Karla jeszcze z jakąś inną postacią. No zobaczcie jego ulta, mi on, zaraz wam pokażę. Mi on mocno przypomina ulta od właśnie Karla. Dajcie mi sekundkę, ok, już ten ulcik leci. No sami zresztą widzicie, Karl w połączeniu z Berrym w sumie może nawet, no coś takiego. Co się w dalszym ciągu wydarzy z tym skinem do Doge'a, którego udało wam się odebrać za darmo? Są dwie opcje, albo już twórcy go zostawią dla tych osób i dadzą jakieś inne rekompensaty dla osób, które go sobie nie odebrały, albo po prostu no, zostanie on nam zabrany z tego konta, jak już go zdążyliście odebrać i dostaniemy jakąś inną rekompensatę. Zobaczymy, twórcy nas będą informować na social mediach i ja na pewno jak się dowiemy, to jutro w odcinku wam powiem od razu co i jak dalej z tym skinem. A w tym odcinku to na tyle, widzimy się jeszcze dzisiaj później na live'iku, więc koniecznie wpadajcie, no i do zobaczonka wszystkim, piona!